I rozpoczęli kapitalny start Łazmi Al Khalediah. Od razu zbudowana przewaga, dwie długości, dalej Dorian, a dalej cała grupka się tasuje. Teraz z tej grupy wyskakuje Jesk de Bozouls. Trochę przyblokowana klacz Saudia. Na ostatnim miejscu Hamal razem z Rizqalla. Na prowadzeniu Łazmi Al Khalediah z przewagą. Ta przewaga teraz wzrosła do ponad 5 długości. Dalej Jesk de Bozouls, Dorian, Saudia, Rizqalla, na ostatnim miejscu Hamal. Ucieka Łazmi Al Khalediah. Jesk de Bozouls teraz próbuje troszkę odrobić strat. Na trzecim miejscu Rizqalla, dalej Saudia, Hamal, Dorian i na ostatnim miejscu Oficer. O, tempo bardzo mocne. I z przewagą wciąż Łazmi Al Khalediah przez Jesk de Bozouls, Hamalem, Risk Alla i Hamalem. Poprawia teraz na pole, na zewnętrznej Oficer. No ale Łazmi Al Khalediah ma olbrzymią przewagę. Jesk de Bozouls go ściga, reszta jeszcze dalej. Teraz polem mocno poprawia Oficer, no ale rozpoczął z dużą stratą ten finisz. Nieźle galopuje także Rizqalla. Łazmi Al Khalediah, duża przewaga, teraz łyka kolejne metry Oficer, ale do zwycięstwa to chyba troszkę jednak zabraknie. I za chwilę celownik wysyłany Łazmi Al Khalediah wygrywa gonitwę. Drugi jest nieco spóźniony Oficer, dalej Jesk de Bozouls. Następnie czwarty kończy Hamal.